Heja, w tym filmie porozmawiamy sobie na temat Cell Maxa, ponieważ pamiętam rok temu chyba jak robiłem e, moje top pięć porażek w Dokkanie, wspomniałem o Cell Maxie i o tym, że może kiedyś zrobię na temat tego eventu osobny film. No z racji takiej, że dostaliśmy ostatnio powiedzmy misje kolejne. E, to są te głupie challenge misje, gdzie trzeba wykonywać to dany stage różnymi teamami albo przeciwnym typem do ostatniej fazy. No i jeszcze sam fakt, że trzy dni temu, jak to robię teraz, yy, mieliśmy powiedzmy już drugą rocznicę Cell Maxa, yy, od kiedy w ogóle ten event wszedł. No to postanowiłem, że yy, dzisiaj porozmawiam na temat w końcu Cell Maxa, ponieważ ten event był jednym z najbardziej wkurwiających, jakie kiedykolwiek mogliśmy dostać. Jeszcze sobie tylko na wszelki wypadek sprawdzę, czy na J P tak samo było. Tak, dostaliśmy wtedy równocześnie i Global i J P dostało Cell Maxa. I może sprawdzimy sobie od razu, jakie miał statystyki. dwanaście milionów H P w pierwszej fazie, osiemdziesiąt tysięcy ataku, dwieście dwadzieścia cztery tysiące damage'a. Druga faza miała dwadzieścia milionów H P, sto trzydzieści pięć tysięcy ataku i trzysta siedemdziesiąt osiem tysięcy super ataku plus dwa ataki A O E. I te dwie pierwsze fazy nie były aż tak złe. Powiedzmy, każdy myślał, że co to takie łatwe. Po czym przechodzimy do trzeciej fazy. E, trzy razy więcej H P, sześćdziesiąt milionów. Prawie, chyba nie wiem, cztery razy więcej ataku, pięćset trzydzieści tysięcy. No i milion osiemset tysięcy super ataku. E, dodatkowo może wykonać dwa na turę. Dodatkowo mógł lokować postacie. I wszystko byłoby ok, ponieważ sam Broly miał chyba, o ile dobrze pamiętam, pięćdziesiąt milionów H P i milion dwieście ataku. To nie był problem dla takiego Gotku na przykład, który mógł sobie bez itemka wytankować super atak slot pierwszy tam chyba za dwadzieścia tysięcy. Problemem było to, że nie można było brać żadnych itemów oprócz Senzu. Senzu tylko ratowało nas pod kontekstem takim, że braliśmy Senzu, leczyło nas na full H P i nam mogło odblokować jakąś postać. Więc tak, to był bardzo, bardzo toksyczny event, szczególnie na początku. Nie wiem, jaki to był zamiar przede wszystkim. Oczywiście tam były później wymówki, wykręcanie się, że e, gracze mieli się poczuć jak to kurwa w kinówce. E, nie wiem. E, dopiero później nam e, właśnie dali zwiększony damage. E, właśnie ten, o ile dobrze to czytam. Ale do tego zaraz przejdziemy. Można byłoby podzielić fazy przechodzenia Cella na trzy. Pierwsza no to jest oczywiście ta bez zwiększonego damage'u, czyli to, co dostaliśmy pierwszego dnia. Drugą fazę możemy powiedzieć, że dostaliśmy, kiedy dostaliśmy gammy dwudziestego ósmego października, czyli dwa miesiące po w ogóle wyjściu eventu, gdzie także mieliśmy misję Special Pose i Artificial Life Forms związane z oboma gammami. No i trzecia faza, która chyba już definitywnie pozwoliła ludziom w ogóle przejść ten event, no to jest oczywiście dodanie kategorii Superhero, która biła zdecydowanie więcej. No i oczywiście Tech L R Piccolo, który swoim Giant Formem po prostu robił z Cell Maxa szmatę. Ale tak, e, chyba tutaj będziemy rozmawiać generalnie o tych dwóch pierwszych e, fazach, czyli Day One i Gammy, ponieważ później już mamy naprawdę takie mm, całkiem mocne superhero.
まだ終わりじ ゃねえぞ。
Całkiem mocne, ponieważ mieliśmy Intpan, która oczywiście unikała i miała jakiś tam def.
なな号やベジータ、それに他のみん なが オラに託してくれたんだ。
Mieliśmy oczywiście L R Gody, Godku, God Vegeta.
その思いにかけては
Okej, God Vegeta, e, ja sam go tutaj próbowałem wtedy, e, jak wyszło do Superhero.
一歩も引くわけには いかねえ。
Jeżeli dostaje super ataku, to jest świetny. Na przykład, nie wiem, może zrobić dwa super ataki, z krytem jeszcze i o ile dobrze pamiętam, nie wiem, z dziesięć milionów by potrafił uderzyć. Pamiętajcie, że on chyba stakuje atak sobie, więc no. Szkoda tylko, że nie dali mu więcej. Na przykład takiego permanentnego garda, a nie szansy na garda. To byłoby świetne imo. E, kogo tam jeszcze mogliśmy dostać, co? E, mogliśmy tam dorzucić Piccolo do teamu, chociaż S T R Piccolo był raczej jako movie hero, a nie super hero, ale się łapał pod leader skill Tech Piccolo, więc nawet to można byłoby wybaczyć. No i dobra, i chyba możemy teraz przechodzić do teamów. One będą poza kolejnością, ale pewnie będę mówił o pierwszych dwóch fazach, czyli Day One i po tym, jak gammy już wyszły. Day One mieliśmy tak naprawdę cztery sposoby, na J P było chyba pięć sposobów, aby przejść ten, ten stage. Chyba coś takiego. Oczywiście najlepszym sposobem na globalu to było, żeby używać L R S S cztery jako double leada, e, ponieważ mieliśmy dostęp do wszystkich Fused Fighters, którzy dostali E Z E. Mieliśmy tak, właśnie tego S S cztery Gogeta jako nową w ogóle postać. Mieliśmy L R Gody, e, jako też Fused Fighters. Mieliśmy E Z A Gogety fizycznego, E Z A S T, nie S T R, Boże. E, mieliśmy E Z A Int Vegito. Mieliśmy także dostęp do paru G T-ków, ale one nie były aż tak ważne. Mieliśmy dostęp przede wszystkim do tego Gogety, który później jak miał transformację do Gogety właśnie, dawał nam Scouter. No i tam jako ostatni slot dawało się kogokolwiek. E, najczęściej z tego co pamiętam chyba się dawało Herkulesa, ale to o nim zaraz wspomnę. E, drugi team troszeczkę, e, słabszy powiedzmy, to był team z S S J Godami. Jeżeli nie mieliśmy powiedzmy większej ilości tych Fused Fighters, albo po prostu nie mieliśmy S S J cztery, to po prostu brał się Gody. Brało się do tego Super Saiyan Blue Evolution Vegeta przed Ezą. On był dobry tutaj naprawdę. E, jeżeli chodzi o tankowanie normali, on sobie tankował te normale, jeżeli miał tam te swoje trzydzieści procent damage reduction. E, po swoim super ataku także mógł, ale wciąż nie mógł wytankować sobie super ataków, ponieważ one były za mocne. E, na pewno Paikuhan tutaj był bardzo dobry, e, ze względu na swój, e, delay. Na pewno Godku był bardzo dobry, ze względu na siedemdziesiąt siedem procent damage reduction przeciwko Movie Bosses. I chyba jestem w stanie... Chyba tyle, no chyba że jeszcze dodamy tutaj tego właśnie, tego Gogetę i, e, kogo jeszcze tam? Fizycznego Gogetę za z trzeciej rocznicy. Na J P natomiast mieliśmy dwa teamy. Nie, e, na J P mieliśmy jeden team. E, był on związany z Bond of, e, Parent Child, czyli z teamem Vegety i Trunksa, gdzie mogliśmy wsadzić sobie po prostu Vegeta i Trunksa, Vegito i parę jeszcze innych postaci, które były tutaj bardzo mocne. W tym właśnie S S J cztery Duo i Gody. Więc dopóki mieliśmy postacie z Parent and Child i tego Trunksa, no to mieliśmy bardzo, ale to bardzo łatwy, znaczy łatwy, wciąż to był trudny, ale to chyba była najłatwiejsza, e, najłatwiejszy sposób na to, żeby pokonać tego Cell Maxa. Oprócz tego, e, zarówno na Global, jak i na J P mieliśmy Majin Vegeta, który też, e, pomagał całkiem dobrze. Cały full int team i jakoś to działało, pod warunkiem, że mieliśmy jakiegokolwiek Trunksa, który nam nie padał, albo ewentualnie pokonaliśmy go w dwie tury, zanim Trunks wrócił. E, I takim ostatnim teamem, który tutaj zobaczycie teraz, e, to jest ten team, czyli e, Super Saiyan Goku, Int Vegito, A G L U I Goku, Int U I Goku, Oczywiście ten Goku, no i Herkules. Tutaj kluczem, z tego co pamiętam, było to, żeby wystakować zarówno Super Saiyan Goku, jak i Int U I Goku przed ostatnią fazą. To trzeba było zrobić tak, że trzeba było używać tej drugiej fazy i przy okazji nie zginąć w niej, żeby wystakować tego Int Goku, żeby w ogóle tankował sobie normale. Zarówno Int, jak i Goku polegali na dodge'ach, więc to była ich główna rola, żeby unikać wszelkich ataków Cell Maxa. Tek Goku, no tutaj jak wcześniej wspomniałem, siedemdziesiąt siedem procent damage reduction, In Vegito heal plus kontry plus odrobinę damage reduction, no i Herkules. Dlaczego to w ogóle był Herkules zawsze? Herkules bez leada był tutaj często wybierany, a to tylko dlatego, że był zbugowany. Miał pięćdziesiąt procent szans na dodge'a, pięćdziesiąt procent miał damage reduction bazowo i ten damage reduction rósł mu aż do dziewięćdziesięciu procent. Skalowało się to z jego H P, im mniej H P, tym większy damage reduction i ten damage reduction e, skalował się oczywiście na żywo, więc powiedzmy Cell Max uderza Herkulesa od razu za powiedzmy dwieście trzysta tysięcy i ten damage reduction skacze mu do maksa już jaki, jakikolwiek chyba tam był, jeżeli powiedzmy mieliśmy cały ten próg spełniony. Ale to nie wszystko, ponieważ ten damage reduction potrafił się stakować jeden na drugi. I to jest bardzo dobrze zauważalne, jeżeli Cell Max superuje takiego Herkulesa po otrzymaniu damage'a. Jeżeli go superuje, Herkules powinien wytankować to za podwójne liczby. Czyli coś, co nie powinno w ogóle mieć miejsca. Więc Herkules tutaj był najbardziej O P postacią, jeżeli chodzi o ten event. Do momentu spatchowania, bo oczywiście go później spatchowali po chyba tam paru tygodniach, o ile dobrze pamiętam. Ale co ludzie poprzechodzili, to ich oczywiście. Dobrze, że nie cofnęli tego, ponieważ ludzie byliby na pewno <laughs> zniesmaczeni. No i innym takim teamem były oczywiście teamy z Majin Vegetą, czyli właśnie Int Majin Vegeta jako lider i jako friend, Int Evolution Vegeta, oczywiście Herkules, oczywiście mamy tutaj Vegito. G T Vegeta z tego co widzę tutaj to był jako był tutaj dla damage'u, bo już sam, samemu nie wytankował nic. No i Trunks tutaj, żeby aktywować w ogóle ca- całą pasywkę Vegety. E, on to chyba, z tego co pamiętam, po Ezie miał szansę na garda, ale generalnie był tylko tutaj dlatego, żeby, e, żeby być z tym Majin Vegetą. Najlepiej by było, jakby w ogóle raz się tylko pojawił ten Trunks i ewentualnie, żeby nie miał żadnych ataków w swoim slocie i to go tak naprawdę tutaj ratowało. No i jeszcze tutaj wrzucę jeden dodatkowy team, którego akurat nie zrobiłem, ponieważ nie miałem pan, ale generalnie chodziło tutaj o team Dragon Ball Heroes. Ten team jakimś cudem miał super szansę na to, żeby w ogóle pokonać e, tego Cell Maxa. I to nie jest Dragon Ball Heroes, jak możecie zobaczyć teraz z poprzedniego roku, czyli tam, gdzie mieliśmy A G L Vegito, gdzie mieliśmy właśnie S D fizycznego Vegito, gdzie mieliśmy kogo tam jeszcze? S S J trzy Rose Goku Blacka. To jest e, team sprzed dwóch lat, gdzie mieliśmy Super Saiyan cztery Full Power e, Goku i Super Saiyan cztery Full Power Vegeta. Także mieliśmy Gohana, właśnie tą Int Pan, której mi brakowało, e, Supreme Kai of Time, która chyba z tego co pamiętam była pod Full Dodge tutaj. I oczywiście e, Super Saiyan trzy Goku, który nie dość, że gardowo, to miał trzydzieści procent damage reduction, albo tam trzydzieści pięć procent, zapomniałem już teraz, ile miał. Ten team był w stanie pokonać Cell Maxa. No i dobra, e, po tej pierwszej fazie, bo chyba tylko tyle mogłem znaleźć jakichkolwiek screenów e, z przejść, e, mieliśmy drugą fazę, gdzie już były zarówno Gamma jeden, jak i dwa oraz też były misje pod Special Pose i Artificial Life Forms. I takim teamem, który nie był co prawda misją pod Artificial Life Forms, tylko wciąż jeszcze to był taki mix, bo tu mamy większość Artificial Life Forms plus Paikuhan, więc no on się nie, oczywiście nie liczy i to się nie liczyło do misji, ale tak to wszyscy, wszyscy tutaj byli w stanie pokonać właśnie tego Cell Maxa. A G L Cell jest bardzo ważny, ponieważ poza tym, że Incel jeszcze był, nie miał Ezy i on sobie jako tako radził. Oczywiście w formie Perfect Cella miał tą regenerację H P i nawet OK damage, tak nie mógł nic wytankować. A G L Cell tutaj generalnie w trzeciej formie, jak już był w tym właśnie Perfect formie, e, miał, o ile dobrze pamiętam, pięćdziesiąt procent szansy na unik, e, jeżeli był jeden przeciwnik, czyli no mieliśmy tylko Cell Maxa.
No i krytował całkiem sporo. No i kolejny team i tutaj mamy znowu Artificial Life Forms, tym razem cały, i Double A G L Cell Lead. Problem był taki, że nie powinniśmy dawać temu Cellowi w ogóle super atakować, albo w ogóle żadnemu, żadnej tutaj postaci <laughs> dać zaatakować, ponieważ był jeden problem. O ile wszystkie te e, kategorie, czyli właśnie Special Pose i Artificial Life Forms, dostały tutaj buffa, tak problem polega na tym, że e, teraz jeszcze szybciej przechodziliśmy do tej trzeciej fazy i dobrze e, były takie sytuacje, że A G L, Cell e, pozostawał w drugiej formie i no cóż, no mógł dostać bardzo szybko one-shota od e, Cell Maxa w tej fazie, więc dlatego nie używało się w ogóle, starało się nie używać super ataków w tych pierwszych fazach. Najlepiej dawać po prostu po jednej kulce i wtedy się i ładowało Dokkan Meter, a Special Pose robiło się to takimi teamami. I to był bardzo heavy R N G run, tylko z tego powodu, że mieliśmy, okej, mieliśmy tutaj Rekuma i Guldo, którzy tankowali bardzo świetnie w pierwszym slocie ataki i chyba, o ile dobrze pamiętam, super ataki za bardzo małe liczby. A G L Ginyu po transformacji bardzo dużo bił, dawał nam... Nie, kurde, kto nam dawał scouter? Ginyu właśnie? Czekaj. Kto nam dawał scouter tutaj w tym teamie? Na pewno Jace. Jace na pewno nam dawał scouter, przez co mogliśmy zobaczyć, gdzie mamy super ataki w fazie tech, ale wiem, że ktoś dawał... Tak, yy, Ginyu też nam dawał scouter, pod warunkiem, jeżeli Jace był w ogóle w teamie, czyli powiedzmy mogliśmy mieć Jace'a w jednej turze. Z tego co pamiętam, chyba brało się coś w stylu właśnie S T R, Rekum i Guldo plus Ginyu i druga faza, drugi, druga rotacja to chyba był, z tego co pamiętam, Int, e, Bertr i Jace oraz A G L Ginyu. Bertr i Jace mieli taki tylko problem, że ciężko było nimi grać, ponieważ e, polegaliśmy w tamtym momencie na ich, na ich dodge'u, a oni tego dodge'a, o ile dobrze pamiętam, mieli pięćdziesiąt procent szansy? Tak, pięćdziesiąt procent szansy na evasion. Więc e, generalnie tutaj polegało się na, na tanku, jakim był Rekum i Guldo oraz w większości na unikach. No i przechodzimy do kolejnego teamu i To chyba jest już w trzeciej fazie, o której chciałem wspomnieć. Z tego co widzę. Bo ponieważ mamy tutaj tak. To jest bardzo dziwny team. Ginyu, który daje sto dwadzieścia procent leada wszystkim postaciom. Rekumi Guldo, Gotenks, który dawał dodge'a na siedem tur. Oczywiście Kapitan Ginyu A G L, S T R Jace i S T R Toppo. Ja już chyba po tym Toppo rozumiem, o co to chodziło, ponieważ braliśmy tego Cella jako drugiego leada i po prostu nukowaliśmy trzecią fazę. E, zaraz wam pokażę. Tu jest ten, ten run i będziecie mogli zobaczyć, jak Int Cell po Eza potrafił uderzyć. No właśnie, dwa super ataki i tak naprawdę to było po fazie. E, dlatego wspomniałem, że już trzecia faza, e, trzecia faza właśnie wychodzenia tych wszystkich postaci była bardzo, bardzo łatwa, ponieważ mieliśmy e, zarówno Super Hero całe z Tech Piccolo, jak i J P dostało jako pierwsze z A G L Gohana i Int właśnie tego Cella. Int Cell bardzo pomagał przy Artificial Life Force misji, A G L Gohan już był jako, jako postać do ogólnych runów. No i teraz mamy dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Dwa lata minęły od tego Cell Maxa. Dostaliśmy drugi stage, który jest bardziej fair, ponieważ mamy cztery sloty i mimo że bije zdecydowanie więcej, to jest y, odrobinę łatwiejszy do przechodzenia. Przynajmniej takie jest moje zdanie. No i to będzie na tyle ode mnie. Mam nadzieję, że wam się film spodobał. Nawet te moje przejęzyczenia, troszeczkę plątania tego. Ja się z wami żegnam. Trzymajcie się i do następnego filmu. Cześć!